No hej, z tej strony Pomidoro. No i w dzisiejszym filmie pokażę wam parę rzeczy, które e, możliwe, że nie wiedzieliście, oraz wymaksujemy sobie coraz bardziej e, gierkę, więc jeszcze przed zaczęciem odcinka przypominam wam o łapce w górze i subiku z dzwonkiem oraz wbicie na Discorda mojego, na Discorda studia e, Moonlight Games, bo tam już za niedługo wychodzi moja nowa gierka, a więc ja już wam nie przedłużam i zapraszam was do odcinka. Więc w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać właśnie tutaj wszystkie relikty. Wiem, już dużo osób to nagrało, ale no po prostu jako już ja nie mam ich wszystkich zdobytych, to sobie właśnie w dzisiejszym odcinku poszukamy, no i pokażę wam tajemniczą, e, tajemnicze schody, jak tam wejść. No w sumie dużo osób już może e, wiedzieć, jak tam się wchodzi. No ja na przykład nie byłem tam ani razu, więc e, oczywiście przejdźmy sobie do tego na samym początku. O, dobra, fa fa fajny enchant, widzę, że tutaj blasta dropnęliśmy. No i co? <clears throat> Z tego co wiem, to chyba gdzieś tutaj musieliśmy sobie wlecieć. O, tutaj mamy takie wejście. No i tutaj możemy sobie pod mapę wpaść i teleportujemy się do sekretnego miejsca. No i mamy tutaj schody. O co chodzi z tymi schodami? Z tego co nam wiadomo, jeżeli wejdzie się tam na samą górę, dostajemy sekretnego huge'a. No ale z tego co wiem, no to niektórzy wchodzili, tak jak już mówiłem na poprzednim filmie, po dwanaście godzin i im się właśnie nie udało, e, więc ja na razie tego nie będę robił. Nie ma co, może zrobimy sobie jakiegoś osobnego streama w, z wchodzenia tam, e, napiszcie, czy chcecie. No ale dostaliśmy sobie gemy, no gemów dostaliśmy niestety mało, no ale <clears throat> dostaliśmy także e, achievement. Achievement tutaj mamy zrobiony, no i mamy tutaj is, e, is it real i mamy tutaj właśnie Huge Angel Doga w wersji Golden e, do zdobycia właśnie za tego questa. Więc moim zdaniem spoko questik, nie jest taki e, zły. No i co? Co chciałem wam właśnie pokazać? Mamy jeszcze właśnie wszystkie relikty do zdobycia. Nie mam pojęcia, ile ja ich mam, bo musiałem tutaj poszukać. Z tego co wiem, to tutaj na pewno jest jakiś. No jest, dobra, więc ile mamy? Brakuje nam szesnaście tych reliktów, więc ja muszę sobie się tutaj porozglądać. Może tutaj gdzieś będzie? Nie wiem, nie wiem, więc na pewno sobie jeszcze potwieramy w dzisiejszym odcinku może te jajka ostatnie, no bo no kosztują tysiąc pięćset, w sensie tysiąc pięćset, no w sumie, w sumie nie, nie tysiąc pięćset. No i odbierzmy sobie tutaj, tutaj wszystkie rzeczy. Chyba następnego relikta mamy gdzieś tutaj, tak mi się zdaje, bo widziałem jakiś tam filmik. No i niestety tutaj nie ma żadnego relikta. Ojojoj, to chyba będę musiał sprawdzić sobie w necie, bo <clears throat> nie będzie mi się tego chciało szukać, e, więc no ja wam pokażę osobne tutaj miejsca, e, gdzie ja ich właśnie nie mam, więc e, no, może gdzieś tutaj jest. A właśnie, mamy daily spina, więc sobie tutaj oczywiście tym zakręcimy i mam nadzieję, że coś ciekawego nam dropnie. No i mamy strong pety piątki, e, więc spoko, no oczywiście mi, e, dla mnie nie są potrzebne. E, no i właśnie faj, fajny enchancik dostaliśmy, nieźle. Może tutaj w sumie coś możemy mieć, czy, czy tutaj też nie ma żadnych, nie ma tutaj żadnych reliktów. No, <clears throat> brakuje mi ich trochę. E, z tego co wiem, no to parę też jest na obby, co jest no ciekawe, więc weźmy sobie tutaj do tego obby. Sprawdźmy, czy tutaj przypadkiem nigdzie go nie ma. Okej, nie widzę, ale możemy sobie przejść to obby, zobaczmy, ile tutaj będziemy mieli czasu. Mamy dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt pięć, więc spoko. Sobie tutaj skaczemy. <clears throat> Tutaj na łatwo, łatwo omijamy. O nie! Oj, się wywaliłem. <clears throat> Dobra, więc wracamy sobie, ja pójdę sobie sprawdzić właśnie tę lokalizację e, tych wszystkich reliktów. No i widzimy się, e, no kiedy uda mi się zrobić ten cały upgrade. Myślę, że to <clears throat> potrwa jakoś z dziesięć, maksymalnie dwadzieścia minut, więc e, do, widzimy się za e, około dziesięć minut. A więc widzowie, większość sobie zrobiliśmy. Musimy iść sobie na Jungle Obby, ponieważ no mamy tutaj chyba jednego z ostatnich, bo zostawiłem te, które są na Trading Plazie. Nie pokazywałem wam, ale link do filmu, z którego korzystałem, macie w opisie, więc jeżeli wy nie macie wszystkich reliktów, no to możecie sobie e, obejrzeć, e, bo no ja sobie skorzystałem, no to wiecie. Tutaj musimy poczekać na tą kulę, lecimy, lecimy, lecimy. E, musimy gdzieś tutaj wejść. O, tutaj jest ta, e, ta dziura. Okej, przeleciało, więc lecimy sobie tutaj oczywiście dalej. Ja nie wiem, czy damy radę. O, dobra, przy ścianie, przy ścianie. Tutaj myślę, że przetrwamy to, dobra. I teraz lecimy już chyba na sam koniec, bo one tu już spadają, czy nie? Nie, dobra, musimy, musimy sobie jeszcze tutaj przy ściance. E, Okej, przetrwaliśmy. No i tutaj musimy przejść e, ostatnią e, część tego. No i nie wchodzimy wtedy do rewardsów, bo e, tam oczywiście no, nie będzie tego reliktu. Tylko musimy skręcić jakoś w prawo z tego, co widziałem na filmiku. No i czy przejdziemy to? Przeszliśmy, więc lecimy sobie po tego ostatniego relikta. Bym mógł zrobić rekord, ale no relikty trzeba tutaj zebrać. No i mamy tutaj, e, to jest przedostatni mój. E, nie pokazało mi niestety. Dobra, szkoda. E, wiem, że jeszcze dwa na Trading Plazie e, są, więc możliwe, że będziemy to mieli. Tutaj sobie mamy jakieś nawet spoko potki, więc weźmy sobie tutaj na home'a. No i nie pokazało nam, który to. Dobra, więc przejdźmy sobie oczywiście na Trading Plazę, e, bo tam oczywiście musimy sobie ostatnie dwa relikty zdobyć, bo no bez nich, no to wiecie, będzie trochę trudno, e, więc co, lecimy tutaj. Lecimy na Trading Plazę i widzimy się, kiedy nas wczyta. Dobra, a więc jak widzicie, wczytuje tutaj nas. Może sobie na odcinku kupi kupimy jakiegoś huge'a. Za ile? osiemset pięćdziesiąt tysięcy, no on tyle na pewno nie jest warty. To jak widzicie, jakaś O P potka za dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Ja się jej w ogóle nigdy nie widziałem, ale my, się, my tutaj przyszliśmy po relikty, ale może fajnego wystawia. No niestety nie, więc e, następnego tutaj mamy, jak go jeszcze nie zdobyłem. Okej, mamy. No i został nam ostatni, no i chyba idealnie, bo tutaj chyba mamy ostatniego. No i idealnie mamy. No i e, co? Dobra, mamy. Udało mi się wszystkie tutaj zdobyć, widzowie, więc e, spoczko. Zrobiłem screena na miniaturkę. Więc co? E, jesteśmy tutaj oczywiście na Trading Plazy i przydałoby się oczywiście coś tutaj e, poku pokupywać. No mamy tutaj jeden kropka dwa mili miliona gemów, ale moglibyśmy także zainwestować sobie w item, bo wcale nie musimy sobie lecieć w huge, tylko możemy sobie właśnie kupić pet equipy, czy tam e, X-openy, więc no nie wiem, czy tego przypadkiem nie zrobię, bo mamy trochę tych gemów, musiałbym zobaczyć, ile oczywiście e, tam jest e, tego. E, zobaczmy i mamy tutaj niby upgrade za piętnaście tysięcy, ale później tutaj już jest za milion, więc e, weźmy sobie, zróbmy takie No powiedzmy trzy, bo trzy to będzie taka liczba, że będziemy mieli równe pięćdziesiąt. No i mamy takie pięćdziesiąt petów, więc spoczko. Na razie więcej tego nie będziemy robić. Egg openów też chyba nie potrzebuję na razie większych, e, więc co, możemy sobie parę tutaj potek kup-, kupować e, lub te różne rzeczy, no bo jest to opłacalne, jest to opłacalne. E, no i co? Mm, weźmy sobie oczywiście, a właśnie, mamy tutaj e, egg open, no i mamy niby tutaj za siedemset siedemdziesiąt dwa tysiące, no i wydaje mi się, że możemy sobie to kupić, więc kupmy sobie jeszcze to, no i przy okazji jeszcze to sobie kupmy, więc spoczko. E, no i mamy równy milion, no w sumie nierówny milion, więc trochę słabo. O, tutaj mamy merchant, zobaczmy, co my mamy w tym merchancie dzisiaj, no taki, taki, tak, taki słaby drop, więc możemy sobie jeszcze pójść na te schody, z tego co wiem, to są tam różne takie powiadomienia, więc e, pójdźmy sobie oczywiście na te schody. Nie, nie wiem, czy tutaj jest e, e, celowo tutaj się tak chodzi, czy... A, dobra, tutaj jest parę tej wody, więc nie możemy sobie pójść dalej. No i tutaj oczywiście mamy e, schody do nieba, e, które są praktycznie nieskończone. No i dużo osób tutaj próbowało wejść, e, no i mi się niestety nie udało, więc można niby tak sobie skakać, no ale duża szansa jest, że się spadnie, więc no ale pewnie jak się spadnie, no to szybko się wróci, więc no chyba to jest najlepszy sposób, jak się chce siedzieć przy kompie, a jak nie, no to właśnie, tutaj co chwilę są jakieś powiadomienia, więc no nie wiem, czy ktokolwiek już zdobył tego huge'a, no ale trzeba się wspinać to serio długo e, i ten huge pewnie będzie bardzo, bardzo dużo warty, no pewnie później już nie. Więc sobie wróćmy oczywiście tutaj, no ja tak szczerze od, pootwierałbym sobie te jajka, bo no mamy tutaj parę petów do e, przerobienia i do rozdania dla was, bo no dzisiaj chyba, nie wiem, czy dzisiaj będzie stream, e, w sensie dzisiaj, no dla mnie nie wiem, czy dzisiaj, ale dla was może dzisiaj będzie stream, dla mnie no nie, bo ja to nagrywam jeden dzień przed, e, więc odbierzmy sobie tutaj jeszcze te e, free rewardy, bo parę rzeczy tutaj dostaliśmy. No i co, pewnie tutaj sobie e, pofarbi, pofarbię jeszcze więcej tych e, platynowych e, sztabek, no i zrobimy sobie jakiś większy opening w następnym odcinku. E, mamy tutaj takie pety, więc dla mnie to jest na razie spoko, ale przydałoby się trochę ich więcej wyfarmić, e, bo teraz na razie jak... O, tutaj mamy w ogóle Preston Shopa, no i tak naprawdę no nikt nie wie, jaki tu jest kod. Może Preston, po prostu spróbujmy tutaj Preston wpisać, no i niestety nie. Więc no jestem ciekawy, czy w ogóle jakikolwiek tutaj kod jest do, do tego Preston Shopa, ale z tego co wiem, to jest deska za to, albo tam innego, no ale na sto procent mamy deskę za to, ponieważ e, no nie wiem, jak to powiedzieć, no już widziałem ją jakoś, więc e, no, na sto procent mamy tam deskę, e, a ja już wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. E, w następnym odcinku porobimy sobie trochę więcej, pootwieramy sobie na pewno więcej jajek i ja już wam dziękuję za oglądanie, tutaj widzicie za cztery dni, czy tam dla was za trzy jest update'ik, no i co, nara!